Dzień doberek. Jesteśmy na naszej kolejnej inwestycji mazurskiej, tym razem bliżej Giżycka w miejscowości Jagodne. Tu budujemy kolejną już w historii naszej firmy przepiórkę. A przepiórka jest urokliwy głównie ze względu na taras. To jest przepiórka po pewnych modyfikacjach, zresztą jak prawie wszystkie nasze domy. No jak widzicie, mamy konstrukcję szkieletową skończoną, przykryte membraną, na dachu kontrłaty, łaty. Co jest ciekawe w tej inwestycji? W tej inwestycji chciałbym Wam pokazać jedną rzecz, rzecz, o którą czasami pytacie. Mianowicie, że co zrobić, jak jest spadek działki? Otóż jak popatrzycie, to tu ten spadek działki jest dość znaczący. I żeby móc w tym miejscu postawić dom zgodnie z wolą inwestora, musieliśmy tam się troszeczkę wciąć w ziemię, a tu zrobić nasyp. No i ten nasyp musi być odpowiednio szeroki, żeby dom stał stabilnie. Tu jak widzicie, wykorzystaliśmy taką pospółkę z prawdziwego zdarzenia, to znaczy żwir zmieszany z glinką o zmiennej frakcji. To się naprawdę dobrze zagęszcza, jak jeszcze na tym z wierzchu trawa porośnie, będzie nośne jak grunt, grunt rodzimy. No tradycyjnie możemy pokazać, z czego budujemy. Jak widzicie, każdy element drewniany jest podpisany, cechowany jako drewno C dwadzieścia cztery. Często spytacie, skąd jest. Jest najczęściej z firmy Sodra, z krajów skandynawskich. Każdy element jest opisany numerkiem, ma swoje miejsce, także składa się to jak duże klocki Lego. Przypominamy Wam też, że gdybyście byli zainteresowani, możemy Wam sprefabrykować taką konstrukcję i zapakowaną wysłać ciężarówką w dowolne miejsce do samodzielnego montażu. To, co też jest nas wyróżnia, część firm to od kilku lat po nas kopuje, kopiuje, to stężenia ukośne. Co to daje? Takie stężenie ukośne powoduje, że konstrukcja ma swoją sztywność bez pokrycia żadną płytą konstrukcyjną. Tak? Czyli tak naprawdę tak jak teraz stoi, już tego nic nigdy nie ruszy, będzie stało długo i stabilnie. Co, co tu jeszcze widzimy? Tu mamy rurę, którą akurat pociągnęliśmy z wodociągu na ścianę budynku, żeby dało się podlewać ogródek. Komin jest już wymurowany, druga rura wprowadzona do środka. Tutaj widzę, konstruktor miał jakiś ciekawy pomysł, a ekipa montażowa bardzo posłusznie zrealizowała. Jak widzicie, mamy tutaj coś jak piętnaście domków dla chomików, a kuku zaglądamy z dziupli, do niczego to wszystko nie jest potrzebne, ale na pewno dzięki temu jest mocniej.
Tutaj, gdzie jestem, będzie taras. Taras o szerokości prawie trzech metrów, długości prawie dziewięciu, czyli blisko trzydzieści metrów kwadratowych zadaszonego tarasu. Co jest jeszcze ważne, możesz tutaj pokazać u góry, ponieważ klient jest wrażliwy na hałas, zażyczył sobie, abyśmy wytłumili mu dach. Położyliśmy płytę Steico na dachu po to, żeby wytłumić dźwięk wydawany przez deszcz podczas uderzania o blachę i da to po pierwsze komfort taki akustyczny, będzie po prostu ciszej, po drugie da też komfort termiczny, bo Steico jest izolatorem, a dodatkowo stanowi to swoiste poszycie dachu, na którym leży membrana, bo membrana jest położona w tym wypadku na Steico, a nie pod. Tam za domami mamy już szlak Wielkich Jezior Mazurskich. Jak jest, jak podoba Wam się nasza robota, chcecie mieć taki dom większy, mniejszy, podobny w Radomiu, w Warszawie, na Mazurach czy Białymstoku, napiszcie, zadzwońcie, przyjedźcie do nas do biura na spotkanie. Razem zbudujemy dom Waszych marzeń. Piąteczka.